Siemanko, witam Was serdecznie w siódmym odcinku z serii mojej sokolniczki, pierwszej postaci w Last Epochu. Wczoraj na streamie odcinku numer 6 dotarliśmy tutaj na tą wyspę, gdzie jest Lagun. Tutaj w tym mieście był właśnie wybór questa i poszliśmy tak jakby w lewo i tam było popłynięcie do tej wyspy. No i nie udało mi się zabić Laguna chyba 3 razy na streamie wczoraj, więc nie wiedziałem, co zrobić. Tutaj jeszcze muszę pokazać jedną rzecz, że nie mam dostępu nadal tutaj do tej pierwszego monolitu 58. Mogę tylko wejść do dangów, takich jak ma się klucz, ale to nie jest wejście na endgame, więc zacząłem sobie robić te niebieskie questy, ponieważ nie wiedziałem, jak przejść dalej na ten endgame i dobiłem sobie z tych niebieskich questów wszystkie, dzięki czemu mam tutaj wypełnione do maksa nagrody zdolności pasywnych i pola posążków, więc tutaj nasza sokolniczka jest już zmaksowane, ma te posążki i pasywki też mam tutaj pododawane, na przykład w sokolniczce mocno tutaj poszedłem do przodu. Tu jest bardzo mocna pasywka na uderzenia tych sokołów. Oczywiście wcześniej dostałem tą bombę nurkującą, to też jest bardzo mocne. No i tutaj maksuję, że tak powiem, depsa. Tutaj, tutaj. Gram głównie trzema tymi uderzeniami sokoła. Bomba nurkująca, uderzenie sokoła. I to jest tak jakby taki skok też ze strzałem ze sokoła, plus zasłona dymna i tutaj tym strzałem z łuku sobie włączam taki całun zmierzchu. Czyli będę miał tak jakby więcej defensywy dzięki temu, że strzelam. Już tutaj nie wiedziałem, co mam dać. No i co? Tutaj w tej chwili już mam 5-9 level, ale pokażę Wam drogę do tego, jak zabić tego laguna. Tutaj jest ta wyspa. Oczywiście najpierw trzeba tutaj do świątyni laguna pójść. Później przebić się przez jedno pomieszczenie i w drugim pomieszczeniu jest sanktuarium architektki i ją się zabija i ja to na wczorajszym streamie pokazywałem. Ją się zabija i wchodzi się na tą próbę laguna, co zresztą też wczoraj pokazywałem, ale teraz pokażę swoje nagranie z wczoraj, jak tam poszło mi kolejny raz z tym lagunem, ponieważ udało mi się go pokonać.
Ale to pokażemy zaraz. Pokażemy też jeszcze, co dalej. Czy przejście do nowego miasta po pokonaniu tej próby da nam już wejście na endgame, zobaczymy. Tak na żywo. Także zapraszam na odcinek. Dobra, pokażę Wam mniej więcej mechanikę walki, jak wyglądała. Podbiegamy tutaj na środek, on wychodzi tutaj dwoma mackami i od razu zbijamy mu życie, jak najwięcej tych macek mu zbijamy. Jak widzicie, ten jego oddech biały mnie nie zone-shotował, więc troszkę życia i obrony mam. No i co, ja mam taką taktykę, że skaczę sobie między jedną nogą a drugą, żeby nie mógł mnie trafić. Cały czas się poruszam, żeby nie stanąć w miejscu i dać się zabić. No i co? Tu już mu połowę zbiłem. I tu jak mu zbiję chyba też połowę, to przechodzimy do drugiej tury. Tak, już się pojawia druga tura zaraz i jest. Tutaj walczymy na dole tej areny i tutaj wychodzi pełno tych macek i też je po prostu zbijamy szybko, jak najszybciej. Na początku nie mogłem w ogóle tam z góry zejść, nie? W ogóle cały czas mnie zabijał. Jakoś na strzała czy coś i ciężko mi było w ogóle tą pierwszą fazę przejść, a teraz jakoś bez problemu poszło. Nie wiem sam, czy to jest główna walka już z nim, czy to jest taka próba dopiero, bo to się nazywało próba Laguna. Bo my go tu nie zabijemy, tylko on powie w pewnym momencie, że koniec walki, nie? Dobra, druga tura, druga faza się powoli kończy. Tak, będziemy wracać na górę.
Not happening.
I tam chyba mu za jedną mackę zniszczymy, tak, tą dużą. Tak, tutaj tą prawą. I wtedy on powie enough! No i będzie ten przejście do miasta i on tak jakby pogadamy z nim jak z ziomalem i będziemy normalnie z nim się dogadywać, nie? No i cały czas taktyka między jedną nogą a drugą, przebiegam sobie. Ja mam jeszcze taki ten fajny skok z tym strzałem sokoła, więc jak się jakby lecę w powietrzu, to też jestem nie do trafienia. O, to jest ten moment. Super ma te skille ta sokolniczka, muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba. No i bardzo dobrze się nią walczy, tak szybko, tak jak Łotrzycą w Diablo 4, czy tam Demon Hunterem w Diablo 3, czy Rangerką w Path of Exile. Zresztą w Path of Exile to wszystkie postacie mogą być szybkie. Bardzo, ale ta jest wybitnie tutaj szybka. No i on mówi teraz enough, wystarczy, jesteś zbyt dobry, żeby cię zabić. Aha.
Why have you come here?
Tutaj gadamy mu, co się stało w wcześniejszej części kampanii. Że jeden taki ziomek umarł. Aha, ona mówi, żebyśmy poszli w jakieś inne miejsce i zrobili dla niego zadanie. A teraz już mówi, spadaj, bo już znudziłeś mi się. No i co? Dropik, miasto i będzie końcówka tutaj tego miasta, tak jakby. Pogadać z tą Julą, taką tam na górze i będzie już możliwość chyba wypłynięcia do tego miasta jakiegoś tam na S. Więc spoko.
You're back. You met Lagon and have his blessing. I only wish we could. Surely next. It will be a long.
No więc po tym, jak porozmawiamy z nią, płyniemy do tego miasta Soretki. Soretka. W boskiej erze. No i tutaj już na żywo będę pokazywał, jak gram. Więc
How did you enjoy the trip? Glad to hear it. I do not.
podróż nie była taka zła.
Unfortunately, I do recommend. Good. Then I'll see you in Majelka.
There you are. I needed a also just outside the city.
Od razu przyjmę to zadanie.
People leave items.
9. rozdział, tak? Tak. A widzicie, jak się tutaj dostaniemy, właśnie chciałem dojść. To tutaj jest, o tu jest jeden dunk, Sanktuarium Czasu, a tutaj jest tak jakby wybór tej frakcji, czyli prawdopodobnie tutaj jak wejdziemy do tego miasta, to przejdziemy na endgame. Okej. Let's go. Od razu ruszamy.
I've seen you around here.
Co to za ziomek?
More so than I appreciate your...
Sahar.
Nor am I a fan of theirs. If you head out to the
Tak jakby chciał mnie zaprowadzić, powiedzieć mi, gdzie to jest. Udaj się na rozdroża. A chciałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz, bo nie pokazywałem tutaj itemów. Cały czas się zmienia gear. Jedyne, co mi zostało, to tak naprawdę ten łuk pod sokolnictwo i pod bombę nurkującą i powietrzny atak. Jest w tym momencie nie do zastąpienia. Taką nową butelkę dostałem z takim afiksem fioletowym, fajną.
No i co? Tak to takie przemieniam co chwilę itemy na jakieś trochę więcej pancerza, trochę więcej jakichś tam afiksów. No i tyle, nie? Bez żadnych tutaj na razie obrażenia od sugusów idę. W to ja idę? W obrażenia od sugusów i konwersję damage'u z łuku na sugusów. Więc tak jakby, o, tutaj mam pierścionek do sugusów. No i tak dalej, i tak dalej. Rękawiczki i zwiększone obrażenia sugusów. No i to jest cała moja filozofia giru, tak? I w mistrzostwie lecę w obrażenia od sugusów, dodatkowe obrażenia, obrażenia krytyczne, mnożnik od obrażeń, zdrowie zyskiwane, obszar dla zdolności, konwersja do broni miotanej, takie rzeczy. No i tam skill bomba nurkująca i powietrzny atak plus sokolnictwo. Te trzy skille, nie? To idę po prostu, a w drzewku, tak jak mówiłem, też jak najwięcej obrażeń od broni miotanej, żeby konwersja była. Plus tam jakieś leczenie, dodatkowe uderzenie, no i tam to, żeby właśnie tak wyglądał ten atak, tak, nie? Że on tak lata we wszystkie strony. Skok jest też świetny. I ta bomba też. To wszystko wymyślone tak jakby przeze mnie. Już tutaj mi wchodzą obrażenia po 30 koła, więc mi się wydaje, że całkiem nieźle to działa. O, klucz dostałem.
Not happening.
Klucz do danga. Pokonaj Ospriksów. Okej. Nie, tu tam jest niebieski quest. A może go wykonam od razu, bo później i tak go będę musiał szukać.
Not happening.
W sumie to żałuję, że nie wykonywałem questów tych niebieskich od razu. Bo musiałem wczoraj na to poświęcić sporo czasu. No i już wykonane zadanko, tak? Aha, czyli mam się wrócić do miasta, dobra. Okay. I załatwię niebieskiego questa i tego w kampanii.
Not happening.
I suppose dodging Osprey. Fortunately, there's another. They're a group of. There's a dried river. Unfortunately, you'll go alone.
Dobra.
I can't believe the Osprey. I wonder. I suppose you're right. Please, take care.
Majasańska pustynia. Lecimy wziąć tutaj to przejście do tego miasta i jak najszybciej do niego wejść. Może będzie już ten endgame można włączyć.
Not happening.
Dobra, coś znalazłem. Jakieś ciało.
Not happening.
Jak widzicie, udało mi się też już, udaje mi się korzystać z tego z item filtra. Korzystam z item filtra takiego standardowego dla Rogue'a, Łotrzycy. Więc pokazuje mi też miecze oraz tarcze. A tak w zasadzie to ja nie wiem, czy ja powinienem grać na łuk, czy powinienem grać na miecz, czy tarczę. Nie wiem. Tak sobie wymyśliłem, żeby łuk ma wysokie obrażenia, ten złoty do sokolnictwa i do tych skilli, więc po prostu.
Not happening.
Waypoint widzę, więc go weźmiemy. Dobra.
Not happening.
O, jaki pasek. Dla mnie. Wrażenia od Sugusu. Raczej prosto tutaj się tak afiksy wybiera, tak? Życie dla mnie to życie, mana i obrażenia od tego, czego walę, tak? Nic więcej nie ma jakichś tutaj udziwnień. I to działa normalnie. Strażnik roju.
Not happening.
Thank you for the assist there.
Serik.
I was in the bar. I could have.
Nie ma sprawy, ziomuś.
What happened to perhaps I'll. Well, you helped me. I can't complain about that offer. You really.
Chcę mnie zaprowadzić do miasta. Zarobiście.
The skill.
Uuu, fioletowy pierścień. Tylko że to jest ten na... Tak dobry.
Not happening.
Dobra, chyba powoli zbliżamy się do tego miasta nareszcie. Ale fajne takie węże na wejściu. Posągi węży. Górna dzielnica Majelki. Ja tutaj powinienem iść? No ale to tu jest. No dobra.
Not happening.
Change is coming.
Not happening.
I understand your fear.
Dobra, najpierw sobie te dwa questy zrobimy faktycznie.
Too long have we all been bound by the chains of fate.
Can I help you?
I will shatter them. Along with who would seek to bind me.
Can I help you?
Freedom will be our future. My future. At any cost.
Stay safe, traveler.
Dobra, jeszcze jednego questa tutaj oddamy, albo weźmiemy. Okej. I quest.
No one is permitted inside. Could be days, could be years. The temple is closed. Leave. I don't want to.
Was it just me, or was that speech? That was the vessel, the authority, as the rumor. It is not. If you have a. I am not sure if we can trust this friend of yours, but I trust you.
Dobra, trzeba następnego questa przyjąć. I... No dobra, a jak tutaj wyjść? Dobra, zobaczymy zaraz.
I overheard your conversation with the cute. While I. <laughs> It's well with. But absolutely. And hey, if you're looking for a little detour before you dispose of the guild leader, let me know. I might have just the thing for you.
Nie, nie mogę jeszcze wejść do tego.
Fancy a little extra work. Now you're just, as I'm his name. <laughs> Bring me his head, of course. I'll be around here when the job's done. Let me know
Dobra, zobaczymy jeszcze, co tutaj jest za wyjście. Górna dzielnica Malejki. Co ja mam tutaj questy do zrobienia? What? Dobra, widzę, że będę musiał trochę polatać po tym mieście.
before we go any further. First, then you will find both the bazaar and the observatory nearby.
O, jest!
Keep in mind, one ally is the same as shunning another.
Ja biorę tą frakcję.
While you're allied with one, you won't be accepted into the other until you break those ties. Decisions, decisions, eh?
No i co? Mogę już przystąpić do tej frakcji? Tak.
Ah, hello. Zarek asked you. I would love. My name is very. If you assist with our knowledge of the stars, one might gain prophecies and use their guidance to discover treasure where others would find naught.
Yeah. Nice. Nice.
What do you say? Welcome. Is there anything you'd like to ask me?
Dobra. Czyli tak się kończy, tak jakby można już kampanię skończyć chyba i można chyba iść na endgame, mi się wydaje teraz.
Well, once you initiate, speak with Galila if you wish to purchase lenses and other items that may aid you in your research. You are helping the Circle of Fortune a great deal, traveler.
A teraz chcę coś zobaczyć. Nadal nie mogę tu wejść? I co, muszę jakiś jeszcze tutaj questy zrobić. Dobra, w każdym bądź razie dołączyliśmy do tego. Do Kręgu Fortuny i weszliśmy do miasta Majelka i będziemy tutaj robić te questy, żeby wejść już na ten endgame. Mi się wydaje. I to będzie w następnym odcinku. A na dzisiaj będę się żegnał z wami. Jeżeli interesują was dalsze przygody mojej sokolniczki, niedługo nowy cykl i będę cisnął całkowicie pod sezon nową postacią. A na tą chwilę się żegnam i do następnego. Siemanko.